Cześć, jestem w Chorwacji i płacę kartą wielowalutową w Santander Banku. Po 2 dniach roboczych transakcja została zaksięgowana. W sklepie wydałem 139,36 kun, a później zostało to przeliczone na polskie złotówki 80 zł 48 groszy, co daje kurs 57 groszy za jedną kunę. W tym samym czasie średni kurs Narodowego Banku Polskiego wynosi również 57 groszy. Są to najtańsze wakacje, jakie do tej pory mieliśmy. Natomiast problem pojawia się przy wypłacie pieniędzy z bankomatu. W tym bankomacie sieci Euronet oferują kurs wymiany, no taki sobie, ale jeszcze pobierają opłatę. Jeżeli podzielę te 151 zł na 200 kun, jakie chcę wziąć z bankomatu, to wychodzi mi kurs 0,75 zł za jedną kunę. No nie, no to jest stanowczo za dużo. Rezygnuję z tego, idę dalej. Z kolei w innym bankomacie, który należy do jakiegoś mniejszego banku, tutaj pojawiła się informacja o opłacie, ale z kolei nie ma nigdzie informacji o kursie wymiany. W związku z tym też rezygnuję, też wychodzę. Teraz dotarłem do bankomatu Zagrebačka Banka. No jest to największy bank chorwacki, więc może tutaj uda mi się wymienić. Ale jaja. Nie mają takiej opcji wymiany złotówki na kunę. W końcu dobra informacja. Kurs w miarę dobry, no jest taki jak na bankomaty tutaj, co tutaj widziałem, to normalny, ale jest brak prowizji. No już nie będę szukał dalej, biorę to. Jaki to bank? HPB. Różnica między kursem, jaki się płaci w sklepie, a jaki się wypłaca z bankomatu, wynosi 6 groszy na jednej kunie, czyli przy kwocie wypłacanej 1000 kun z bankomatu przepłaca się 60 zł.